Prezentacja przecinarki Sigma 4EN serii NEX o długości cięcia do 125 cm. Narzędzie wyposażone jest w obrotową listwę pomiarową z ogranicznikiem, umożliwiającą łatwą regulację kąta cięcia w granicach 45 stopni. Dzięki możliwości zamontowania drugiej listwy uzyskasz również precyzyjne cięcia równoległe. Cztery ramiona wspornikowe ułatwiają pracę z okładzinami wielkoformatowymi, a sprężynowe amortyzatory z systemem łatwej wymiany i naprawy zapewniają bezpieczne cięcie. Opatentowany łożyskowy mechanizm tnący wyposażony jest w sprężynowy system regulacji wysokości cięcia oraz automatycznie wysuwający się łamak. Mechanizm porusza się na łożyskach po stabilnej i płynnej suwnicy, której konserwacja powinna odbywać się na sucho, bez użycia chemii. W ofercie producenta dostępna jest również antypoślizgowa mata magnetyczna umożliwiająca cięcie mozaiki oraz okładzin winylowych przy użyciu dedykowanego ostrza. Znaczącym atutem zwiększającym precyzję oraz prędkość pracy jest możliwość łatwego montażu wskaźnika laserowego. Podstawa przecinarki wykonana jest z jednoczęściowego aluminiowego odlewu, zapewniając lekką oraz stabilną konstrukcję.
Wracamy. Rączka do góry.
Precyzyjne wykończenie krawędzi uzyskamy przy użyciu dedykowanych tarcz lamelkowych Sigma. Włoskie przecinarki Sigma to gwarancja precyzji oraz niezawodności potwierdzona wieloletnią obecnością marki na rynku. Redmax, oficjalny dystrybutor narzędzi Sigma w Polsce. Części zamienne, serwis, profesjonalne doradztwo.